6 dni temu wylądowaliśmy na Sri Lance. Na wypożyczonych motocyklach przemierzamy tę piękną wyspę. Widzieliśmy już monumentalne skały Sigiriya i dzikie słonie. Przeprawialiśmy się przez zbiorniki wodne, jechaliśmy przez lasy mgliste i zaliczyliśmy nawet najniebezpieczniejszą drogę offroadową Sri Lanki, Devil's Staircase. Teraz jesteśmy w Haputale.
Zbieramy się, pakujemy się jak co dzień. Teraz Wam powiem co nieco o sprzęcie w takim razie, który zabrałem, bo moim głównym bagażem jest oczywiście drybag od SW Motecha 350, który mieści najpotrzebniejsze rzeczy. I to jest chyba najlepsze, co można zrobić, jeżeli chodzi o taki lekki motocykl i takie podróżowanie. Trochę na lekko bym powiedział, czyli właśnie taka rolka. A oprócz tego mam plecak. W związku z tym, że wożę sprzęt foto and video, no to zdecydowałem się na Peak Designa, żeby go wypróbować, czy się to w ogóle nadaje na motocyklu. I powiem Wam szczerze, że jak na razie to jest naprawdę rewelacja. Szybki dostęp do aparatu, możliwość zapięcia w ogóle aparatu i na czas przejazdu jakąś taką traską widokową, żeby porobić gdzieś na miejscu zdjęcia i żeby się nie zatrzymywać za każdym razem. To dla motocyklisty, fotografa uważam, że to jest najlepsze, co może być. I to jest mój główny bagaż, w zasadzie jedyny, który mam tutaj na wyjeździe. A co Tomek zabrał? Jego rolka nie jest istotna, <laughs> bo ta firma już podobno nie istnieje, przynajmniej pod tą nazwą. <laughs> Ale co innego chciałem wam pokazać, czyli plecak. Tutaj pozdrawiamy serdecznie pana Darka, który jest przedstawicielem Enduristana w Polsce. Porządny człowiek, porządnie podchodzi do marki i tutaj mamy zakupiony, bo nie jest on podarowany, dlatego te materiały nie są sponsorowane tak naprawdę. To raczej jest bardzo taki test w boju, nie? Tego całego sprzętu. I Tomkowi, ja ten plecak doskonale znam. Hurricane 15, mam zresztą taki. Natomiast Tomek jest chyba bardzo zadowolony, nie?
Super, też Boży sprzęt.
Sprzęt foto, jak sami widzicie, jest cała, cała masa różnego miejsca i na butelki, i na gogle, których jeszcze nie użyliśmy w ogóle. No i w pełni wodoodporny. Co się tutaj na Sri Lance może okazać, że się przyda, bo mój Peak Design nie jest w pełni wodoodporny. Ja muszę mieć pokrowiec na niego, żeby sobie zabezpieczyć jeszcze sprzęt, który mam w środku. I ten pokrowiec też tutaj jest. No to tyle. Ruszamy w takim razie. Jedziemy do pana Sir Liptona.
Ruszamy więc z Haputale, początkowo jadąc w słońcu, ale to słońce szybko znika za mleczną kurtyną. Mgła snuje się leniwie między zielonymi zboczami, a my wąską, krętą drogą przecinamy plantację herbaty, jadąc w stronę naszego pierwszego celu. Pola herbaciane w pobliżu Haputale uchodzą za jedne z najpiękniejszych na wyspie i coś w tym rzeczywiście jest. Jedziemy jednak w kierunku Lipton Seat. Jest to punkt widokowy nazwany na cześć Sir Thomasa Liptona. To właśnie stąd roztacza się jeden z najpiękniejszych krajobrazów na całej wyspie. Przynajmniej tak mówią, bo w rzeczywistości nie sprawdzimy tego ze względu właśnie na mgłę. Dojeżdżamy do bramki wjazdowej. 1300 rupii lankijskich za dwa motocykle. Jesteśmy tu pierwszy i może jedyny raz w życiu. W miejscu, gdzie rośnie herbata, którą pije pół świata. Mimo mgły decydujemy się wjechać. Wtedy przez interkom słyszę od Tomka: ty masz chyba mało powietrza w tylnym kole. Zupełnie tego nie poczułem. Motocykl jechał jak zawsze, ale kiedy się zatrzymujemy, wszystko jasne. Złapałem kapcia. Na papierze byliśmy przygotowani. Mieliśmy wszystko. Dętki, klucze, łyżki, no prawie wszystko, bo kompresor został w Negombo. A powietrza nie wpompujesz nadzieją. To właśnie ten moment, test cierpliwości, ale też przypomnienie, że podróż to nie tylko cel, to wszystko, co wydarza się po drodze. Zjeżdżamy więc powoli z powrotem do Haputale. Na szczęście ciśnienie utrzymuje się ledwo poniżej jednego bara. Da się jechać, ale ostrożnie. Wulkanizatora znajdujemy szybko. Naprawa trwa może 20 minut. Koszt, uwaga, 7 zł. I to z napiwkiem.
Ruszamy więc dalej, w kierunku Ella i wtedy dopada nas ona, tropikalna ulewa, jakiej jeszcze nigdy nie doświadczyłem. Deszczu tutaj na wyspie nie da się do końca przewidzieć. Zaczyna się naprawdę nagle. To są sekundy. Jesteś cały zupełnie mokry. Deszcz lał się z nieba, z twarzy, z kasków, więc zjechaliśmy prosto do miejscowości Ella. Poszukaliśmy hotelu, poszliśmy spać i czekała nas kolejna przygoda.
Cześć, witajcie w kolejnym dniu lankijskiej przygody. Wczoraj można powiedzieć, że był taki dzień, który nie należał do najbardziej udanych dla nas. Zaczęło się wszystko dobrze. Wyjechaliśmy z piękną pogodą w stronę Lipton Seat, czyli miejsca, gdzie jest taki posąg Liptona z pięknymi widokami pomiędzy polami herbaty. Ale kiedy tam dojechaliśmy na miejsce, no to zaczęły się problemy, bo się okazało, że mam w tylnym kole mało powietrza, więc zjechaliśmy z powrotem do Haputale i tam znaleźliśmy wulkanizatora. Po drodze jeszcze oczywiście na Lipton Seat kolejna mała awaria, bo sprężyna w XR-ce od stopki bocznej strzeliła. No i mamy teraz mały problem, bo za każdym razem muszę schodzić z motocykla pierwszy i pomagać lordowi Tomkowi zejść z tego motocykla, tak żeby go nie przewrócić, no bo jednak jest dość, dość wysoki. No i później się zaczęło, bo rozpoczęła się ogromna ulewa. Ja w takim deszczu jeszcze, szczerze mówiąc, nie jeździłem. Drybag się oczywiście sprawdził, ale odzież przeciwdeszczowa tak powiedziałbym, że trochę średnio. Tym bardziej, że ubieranie się w takim tropikalnym deszczu to jest dość duży, duży problem. Nie zrobiliśmy zbyt dużo kilometrów z Tomkiem wczoraj, więc uznajemy ten dzień do takich mniej udanych. Mamy wszystko przemoczone, bo w tym wilgotnym klimacie to nic nie schnie. Więc teraz mamy zamiar zrobić to, czego nie zrobiliśmy wczoraj, czyli jechać, po pierwsze zobaczyć most w Eli, ten słynny, a po drugie chcemy jeszcze pojechać na dwa parki narodowe, nie? Jeden to jest Yale, a drugi Udawalawa, jeżeli dobrze pamiętam nazwy. Tutaj jest taka zasada, że jeden dzień jest gorszy, drugi dzień jest lepszy, więc dzisiaj ten dzień należy do tych lepszych. No to rozpoczynamy kolejny dzień. Pierwszy nasz punkt to jest most w Eli. Chcemy go zobaczyć. Bardzo popularny, odwiedzany też często.
Mamy do niego w tym momencie 9 minut z hotelu, więc kawałek sobie przejedziemy. Musimy się znowu wdrożyć w lankijski ruch.
Ruszamy na poszukiwania punktu widokowego na słynny most 9 łuków. To miejsce to jeden z symboli Sri Lanki. Most został zbudowany w 1921 roku, ma więc ponad 100 lat. Powstał w czasach kolonialnych z kamienia bez użycia stali i stoi do dziś niesamowicie malowniczy i otulony dżunglą. Poszukiwaliśmy dobrego punktu widokowego. Zapowiadała się tylko krótka przerwa na zdjęcie, no może szybki film, a skończyło się, no właśnie. W pewnym momencie zrobiło się niebezpiecznie. Betonowe płyty prowadzące w dół zaczęły przypominać lodowisko. Dżungla powoli odzyskiwała to miejsce. Wilgoć, porosty, śliskie liście skutecznie odebrały przyczepność. Krzyczę przez interkom, że ślisko i w tej samej chwili słyszę odpowiedź Tomka, że już leży. Mnie jakoś udaje się zjechać i wyhamować przed torami, ale nie ma czasu na wahanie. Ten most jest ciągle używany. Pociąg może przejechać w każdej chwili. Walczę chwilę z motocyklem, przesuwam go z wysiłkiem, w końcu udaje się bezpiecznie zaparkować. Biegnę więc pomóc Tomkowi. Bilans? Lekko obita noga, połamana klamka sprzęgła. Mogło być dużo gorzej, gdyby nie offroadowa odzież motocyklowa, sytuacja mogłaby się skończyć naprawdę źle. Szybka ocena, rozmowa z lokalnym mieszkańcem i decyzja. Tomek wraca do głównej drogi, ma zaledwie kilka metrów do suchych płyt, a ja jadę dalej, na drugą stronę torów. Tam zaczyna się już zwyczajna ścieżka. Opcja zawracania po śliskim betonie w górę wydawała się wtedy mało realna. Finalnie wszystko kończy się dobrze. Ruszam w stronę głównej drogi, gdzie mamy się spotkać. Po drodze okazuje się, że dziś buddyjskie święto. Słynny most 9 łuków przyciągnął sporo lankijskich turystów. Wąskie drogi totalnie się zablokowały. Wcielam się w rolę porządkowego, próbuję rozładować korek i po kilkunastu minutach spotykamy się z Tomkiem przy głównej drodze. Druga próba znalezienia punktu widokowego kończy się już w klimatycznej, urokliwej knajpce z widokiem na most. Kupujesz sok, siadasz na tarasie i masz widok, o który my wcześniej musieliśmy walczyć.
Próba numer 2 zakończyła się znalezieniem tego fantastycznego miejsca z widokiem właśnie na ten most 9 łuków. Kosztowało nas to wypicie soku ananasowego i soku z papai. Na pociąg nie czekamy, jedziemy dalej, bo trochę przygód już mieliśmy, a jeszcze nie wyjechaliśmy z miasta. Natomiast kierujemy się w tym momencie do Yale, do Parku Narodowego. To oczywiście jest obowiązkowy punkt, ale turystów powiem Wam, że sporo. Ale z przygodami jedziemy dalej.
Tomek, a co to się stało z twoją XR-ką?
Pociekła laga.
Po całej operacji trzeba było zająć się jeszcze motocyklem Tomka. Czyszczenie uszczelniaczy, mały serwis, odpoczynek i w końcu możemy ruszyć dalej. Kierunek Park Narodowy Yala. Park Narodowy Yala to jedno z najbardziej znanych miejsc przyrodniczych na Sri Lance. Ogromny obszar pełen dzikich zwierząt, bujnej roślinności i pylącej ziemi. To tutaj można zobaczyć lamparty, pawie i oczywiście słonie. Kiedy widzisz słonia w naturalnym środowisku, wszystko się zatrzymuje. Ich spokój, ich siła, ich dostojność. Jesteś tylko gościem w ich królestwie i czujesz to bardzo wyraźnie. Ostatni posiłek tego dnia i ruszamy do niezwykłego miejsca noclegowego, ale pokażę Ci je w kolejnym odcinku. Dzięki, że podróżujesz razem z nami po Sri Lance. Zachęcam do subskrypcji i zostawienia komentarza. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć!